Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Action. Kochani, w Action mamy nową promocję tygodnia i w niej mamy tą rozkładaną pufę, którą Wam wcześniej pokazywałam. Ona teraz kosztuje sześćdziesiąt złotych. Ona jest obita takim białym futerkiem a la baranek i ja się właśnie nad nią zastanawiałam, bo chciałam sobie ją wziąć jaki taki pojemnik na ozdobne poduszki i narzutę z łóżka, ale jednak ten biały kolor mi przeszkadza i wezmę sobie tą większą w odcieniu szarym. W promocji tygodnia mamy również ten wózeczek rozkładany do kuchni. On jest metalowy. Mamy tutaj trzy półki, kosztuje teraz trzydzieści złotych. Świetnie nada się na warzywa, owoce, przyprawy albo na przykład na jakieś, e, słoiczki. Ale tutaj mam nowość. W Action pojawił się stojak na buty. Kosztuje tylko trzydzieści złotych, jest metalowy i jest świetną alternatywą do szafki na buty. Zwłaszcza teraz w zimę, jak wracamy, to buty zazwyczaj są wilgotne, zwłaszcza jak macie zamszowe buty. No i cena trzydzieści złotych jak za taki stojak to moim zdaniem super okazja. Mamy też nową lampkę na biurko, kosztuje trzydzieści pięć złotych, jest czarna, metalowa i ma drewnianą podstawkę, jeszcze u góry też ma taką drewnianą ozdobę. Już kiedyś mieliśmy taką podobną, która też miała drewnianą podstawkę, tylko wtedy mieliśmy do wyboru jeszcze białą, a tutaj była tylko czarna. Mamy też plastikowe szufladki na dokumenty, kosztują sześć złotych i do wyboru macie czarne albo przezroczyste. W promocji mamy również kolorową ryzę papieru, kosztuje tylko trzynaście złotych i mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt sztuk. Ale popatrzcie, jakie ładne kolory, no idealne na Wielkanoc. Ja oczywiście wzięłam sobie jedną, ponieważ uwielbiam robić sobie papierowe ozdoby. Za dwanaście złotych mamy rozkładany materiałowy pojemnik, są kwadratowe i mają taki metalowy uchwyt, fajnie wyglądają i mamy też kilka wzorów do wyboru. W promocji tygodnia oczywiście nie mogło zabraknąć kocyków, kosztują tylko trzydzieści złotych. Mamy duży rozmiar, bo sto pięćdziesiąt na dwa metry, miłe w dotyku i też fajne kolory do wyboru. A teraz mam dla Was produkt, który gorąco Wam polecam. W cenie niecałych dwudziestu złotych mamy tablicę magnetyczną z planerem tygodniowym. Mamy też kilka grafik do wyboru, bo jak widzicie tutaj mamy taki planer, y, pionowy, ale są jeszcze dwa poziomy do wyboru. My wzięliśmy sobie taką tablicę jakiś czas temu i wybraliśmy tą wersję trzecią. Oprócz tego, że po tej tablicy możecie sobie pisać, to jest ona jeszcze magnetyczna i tutaj w zestawie mamy jeszcze magnesy do niej. I fajnie, że możecie sobie wybrać kolor ramki, bo oprócz tej czarnej jest jeszcze do wyboru, e, biała i w kolorze jasnego drewna i my właśnie w tym kolorze drewna sobie, e, kupiliśmy.
Kolejną nowością są nowe komplety pościeli. W cenie czterdziestu pięciu złotych mamy pościel w rozmiarze sto czterdzieści na dwa metry i mamy tutaj takie nadruki typowo dziecięce, bo jak widzieliście tutaj piłkę nożną mamy, tutaj mamy dinozaury, jest też jednorożec. Mamy też pościel dla dorosłych i pierwszy komplet kosztuje sześćdziesiąt złotych i rozmiar mamy tutaj dwa na dwa metry. Fajna grafika, taka nowoczesna. Albo mamy drugi komplet, który jest cały zielony. Mamy też pościel w mniejszym rozmiarze, kosztuje pięćdziesiąt złotych, a rozmiar to sto czterdzieści na dwa metry i też takie nowoczesne wzorki. Ale tutaj mam perełkę. W cenie niecałych piętnastu złotych mamy dwie perkalikowe poszewki na poduszkę w rozmiarze sześćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. Chodzi tutaj o to, że po prostu te poduszki są wykonane z grubszego materiału niż taka zwykła bawełna, ale podobno ten materiał jest o wiele delikatniejszy i lepiej się na tym śpi. No powiem Wam, że aż mnie korci, żeby to wziąć i przetestować. Napiszcie w komentarzach, czy któraś z Was kupiła sobie te poszewki i czy faktycznie one są takim hitem. Mamy też nową suszarkę do naczyń, jest metalowa, nie ma tutaj żadnego, żadnej podstawki, więc idealnie sprawdzi się, jeśli macie zlew jednokomorowy z ociekaczem, a rozmiar to czterdzieści osiem centymetrów na trzydzieści. Sporo mamy też nowości na kosmetykach i pierwszą jest lampa do paznokci, kosztuje czterdzieści osiem złotych. Mamy tutaj lampę U V i L E D i do tego jeszcze trzy tryby, więc opis bardzo obiecujący. Kolejny hit na zimę, tym razem jest to maseczka na usta, kosztuje niecałe trzy złote i wzięłam sobie jedną, żeby ją przetestować, ponieważ ja w zimę mam taki problem z ustami, są tak suche i popękane. No nie wychodzę z domu bez balsamu, a i tak, y, mam z nimi problem. Ale tutaj mamy ciekawą serię, kochani, pojawiły się kosmetyki z Disneya i pierwsze w cenie niecałych czterech złotych mamy balsamy do ust. Obok mamy maseczki do twarzy w cenie niecałych czterech złotych. Są również perfumy w cenie niecałych dziesięciu złotych.
Tutaj myślałam, że są to kolejne maseczki, a tym razem jest to sól do kąpieli i kosztuje to niecałe cztery złote. W cenie siedmiu złotych mamy żel pod prysznic, a obok w cenie sześciu złotych mydło do rąk. A teraz mam coś, co idealnie sprawdzi się na tą pogodę. W cenie niecałych osiemnastu złotych mamy bardzo miły w dotyku szalik. Jest dosyć szeroki i długi. Do wyboru był tylko czarny. Ja jestem z tych osób, która nie wyobraża sobie wyjść z domu bez y, szalika. Mogę wyjść bez czapki, ale szalik na taką pogodę muszę po prostu zawsze mieć. I kochani, tym ciepłym szalikiem zakończymy dzisiejszy przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.